Dzień dobry, dobry wieczór, 15:30, 21 lipca. Piękne wakacje są i tutaj kolejny film z serii Scrap Mechanic Survival Kooperacja. Ze mną jest AMega.
Dzień dobry.
Tak.
Odepchnąłem go. Moja piramida. <chuckles>
<laughs> King of the Hill.
No, to można robić jakieś walki na zasadzie kto najdłużej na piramidzie. Ale za słaby, za duża ta powierzchnia i za słabe odpychanie.
Ja lagi mam. Tak, mamy już jeden pistolet, przydałoby się zrobić drugi.
Tak i...
Do tego potrzebujemy pomarańczów chyba i jagód i one tu rosną.
Nie, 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 pomarańcze chyba już wszystkie mamy, wiesz.
A, ty... Dzięki.
<chuckles> Okej, dobra, dobra.
Bo to trzeba podlać.
Nie ma za... A dobra, to podlewaj.
To nie wyrośnie, jak nie jest podlane.
A ja pójdę do tej placówki tutaj sprawdzić jak... Bo chyba tam ostatnio zostawiłem rzeczy potrzebne do pistoletu.
Ale pamiętasz, było raz, czy to było przy zmianie z tego...
U.
Oj!
Wczytywanie placówki.
To było przy zmianie hosta, czy przy tylko wczytaniu save'a od nowa, że się resetowały tam te owoce, co były?
Nie, wiesz co? Wszystkie są.
Są, czy jak tam jest teraz?
No, prawie całe jagódki zapakowane. Wiesz co, to... Nie wiem, czy nie brakuje dwóch jagód,
Ja mam przy sobie 10 jagód. Ja mam przy sobie 10.
ale
To mogę ci dać.
powinno styknąć.
To moim zdaniem teraz powinniśmy zacząć siać te jakieś banany wykombinować skądś, bo banany są bardzo te dobre, tam takie dają dużo tych punktów i ziemniaki jako na amunicję.
No, głównie nam ziemniaki by się przydały, jeżeli zdobędziemy już te dwa pistolety. Wiesz co, z jakiegoś powodu
To wtedy będziemy mogli pójść na te takie te warsztaty duże, takie jak tam są, że tam te niebieskie roboty są.
mam niezbyt dużo FPS-ów. Wiem, że mam na komputerze uruchomiony trochę programów.
Ja mam jeszcze włączony w tle program do montażu, więc tak średnio będzie z tymi FPS-ami u mnie.
No, ja mam włączone <chuckles> też kilka programów i to tak no solidnie kilka. Ale wydaje mi się, że FPS-y dotyczy pojazdu na moście.
Nie wiem, masz u mnie jesteś ciszej i głośniej, jedno tutaj jakby raz, raz, nie odsuwa się od mikrofonu.
Właśnie się nie odsuwam za bardzo. Może to być związane przez przechylanie głowy.
Być może.
To masz te jagódki?
Proszę.
Jedziesz ze mną po pistolet, czy nie?
Nie, chyba nie ma potrzeby. Już było pokazane to w filmie u mnie.
Ja tutaj nie widziałem, u ciebie nie było.
U mnie nie było?
U ciebie nie było jazdy po pistolet.
Oj, dobra, tam to za różnicę, po prostu dostajesz chyba do ekwipunku pistolet. Pa, pa.
No, postaram się. Jeżeli dobrze zapamiętałem, bo...
O! Co? Nieźle.
No, da się dwa naraz podawać.
Co? Ten nasz pojazd to trochę mocy jakoś zmienił to trochę.
Może jakiś update był, zmienili parametry silnika.
Nie no, przecież nic nie ściągałem.
Ja nie wiem, mnie przez tydzień nie było w domu.
O nie, roboty zaatakowały mi pojazd.
Nawet nie wiem, co tam się działo na Steamie. Pewnie teraz są tylko jakieś 2 godziny przez ostatnie 2 tygodnie. A nie 30, jak normalnie było.
A ja na wyjazd dużo.
No ty teraz w tego Rusta grasz, tak? Oj, przepraszam, ci nic nie mówię, bo jeszcze coś ktoś dołączy do ciebie.
Nie no, już tam. A to niech dołącza ten.
No.
I tak ludzie strzelają. <laughs>
Tak, nie wiem.
No, ale już chyba się kończy ten czas taki dużo grania w Rasta.
Mnie teraz ta gra zainteresowała bardzo. Po tym update'cie z samochodami.
No. Dwa.
No, bo miałem od kilku lat już na liście życzeń ją miałem, ale zawsze, wiesz, to jednak 140 zł, czy nawet te 70, jak będzie minus 50%, to jest wciąż za dużo.
<laughs> Aha, ja to kupiłem jeszcze jak było w Alfie.
Po ile wtedy było?
40 zł.
Właśnie pamiętam, że coś wtedy było tak, że jak w CD Action recenzja była, jak ze wczesnego dostępu właśnie wyszło i wtedy się zrobiła cena wyższa.
O.
I w ogóle tam chyba jakąś beznadziejną cenę wystawili, 5 na 10, coś takiego. Dla Rusta.
No, jak raz to w 2013 wyglądał beznadziejnie.
Znaczy nie, to był numer chyba jakiś 2018, coś takiego, jak pamiętam, wtedy czytałem tego dużo.
18? No ta gra się nic nie zmieniła.
Tak? Nie no, dodali teraz te samochody, tak?
No to tyle co nic.
No.
Co jest z tym samochodem? Co ty zrobiłeś z tym zawieszeniem?
Nic nie zrobiłem.
Mam w miarę dobrze środek ciężkości, a on jedzie na dwóch kołach. Nie no, kurde, wywalił się.
Trzeba by mu dać jakieś metalowe podłoże, ale komary pogryzły. Jak u ciebie z komarami jest?
Mam otwarte okno na oścież i lubię gryźć. Czyli pewnie podobnie jak u ciebie.
Mam łożysko jakieś? Mam.
Ale kurde no. Znowu pakować będzie trzeba.
Teraz trochę więcej na boki niech pójdzie. Tej całej wagi. Nie muszę utwardzić amortyzatory.
Ups.
Powinno trochę pomóc. A, było nawet nierówno amortyzatory. W ogóle cały czas ości są nierówne z tyłu.
Aha. To jakiś błąd w grze jest.
<laughs> Nie. <laughs> Po prostu <laughs> źle wybudowaliśmy klocka. Przepraszam.
Kurczę, o co tu chodzi?
I temu tak wyszło. Właśnie komar mnie wyręczy zaczął gryźć. Nie, no i znowu ten pojazd się wywalił. A wcześniej mi się dobrze nim jeździło. Naprawdę nic nie zmieniałeś?
Może jest sztywność zawieszenia zmieniona, słuchaj.
Właśnie utwardziłem, bo był problem. I lepiej mi się jeździ, od kiedy utwardziłem. Ale nadal beznadziejnie. Będzie trzeba poprawić na pewno te ości w końcu. No tu dobrze jedzie.
Kurczę, no. Ten tartak się nie sprawdzi, to już wiem. Więc rozbiorę go. I zrobię z niego jakieś obronne tutaj dalej, powiększę te wszystkie nasze
Tak? Ale co z tym tartakiem?
podłogę. No bo jak zrobiłeś ten mechanizm do...
Znaczy tu jeszcze nie działa perfekcyjnie.
Ale działa lepiej niż tartak, bo do tartaka to trzeba właśnie nazbierać najpierw materiałów, a później go robić.
O! No nie no. Wiesz, kojarzysz, jak u kupca jest jeziorko, co nie?
Co kojarzę?
Jak u kupca jest jeziorko.
No jest, jest.
No to ja się wywaliłem 5 metrów przed jeziorkiem.
Inventory full. Ile kosztuje skrzynka? Oj.
Nie, to nie opłaca mi się tego nieść, muszę pojazd wyprostować.
Skrzyneczka tyle kosztuje. Klej tyle kosztuje. Gdzieś tu leżał ten klej.
No tak.
I jak tam? Formuła 1 namówiła cię do oglądania Grand Prix Węgier?
Słuchaj, nie.
Nie? Czy jeszcze im się nie udało? I pewnie ciebie za szybko się nie uda przekonać.
Do Formuły 1?
A prawdopodobnie nawet możliwe, że nigdy. Bo ty tam lubisz te samochody turystyczne.
No bo jakby Formuła 1 to nie jest taki samochód, co znam z ulicy, a samochody turystyczne chociaż no jakby nawet nie tylko z wyglądu, tylko po prostu są, przypominają te, co po ulicy jeżdżą jakieś te, no niekoniecznie może te cyjan, te jakieś takie niebieskie jeżdżą, te śmieszne, nawet nie wiem, czy to jest za marka, ale tam Alfa Romeo, czy Seat, czy tam Audi, to przecież to samo.
No tylko że Alfa Romeo jest w Formule 1. <laughs>
No jest w Formule 1, bo Ferrari się wykupiło od Fiata. To musieli jakiś swój team mieć. O Boże, co mi tam piszą?
No.
Dobra, nie będę czytał. Czemu mi tu i piszą i tu piszą?
Dobra, zdobyłem długi pistolet.
Super.
Co? <laughs> Ty zamontowałeś światło na ośkach skręcania?
No tak.
Co to jest za doświetlanie zakrętów?
No to jest jak w Citroenie. Takim było, że były połączone drążkiem takim.
Naprawdę?
No taki Citroen DS był taki.
A to legalne w ogóle?
No legalny, przecież teraz bardzo dużo samochodów to ma współczesnych.
Nie no, wiele współczesnych samochodów ma po prostu dodatkowe światła po boku.
Też, ale są niektóre, które mają takie coś. Czemu miałoby to być nielegalne? Nie rozumiem.
Nie wiem tam. Bo światła powinny do przodu jazdy prowadzić.
To nie zadziała tak jak...
A niekoniecznie skręcone koła oznaczają przód jazdy. Zwłaszcza jak jedziesz do tyłu.
Kurczę. To nie zadziała tak jak w tym. Jak w normalnym moście, bo to nie jest linia.
Grałem w Rusta i zapomniałem, że tu mapy nie ma.
A, nie wiesz jak wrócić?
Nie no, wiem jak wrócić, ale z przyzwyczajenia kliknąłem guzik odpowiedzialny za wyświetlenie mapy.
I co się dowiedziałeś?
Nic. Nie zadziałał.
Cóż za nie umiem mówić już. Cóż za... Napiszę.
Zaskoczenie.
Już nawet...
No, co? Przy robotach zrobiłem jazdę na dwa koła.
Ty, bo one teraz idą tu. Dobra, tam nie interesuje się.
Ta, nie interesuj się, tylko że ja tu muszę je przejechać.
Wow! Dawaj te pistolety tutaj, to się postrzelamy z nimi. A nie, ziemniaków nie mamy.
A amunicję masz?
No nie. Mostu nie ma. Wskoczyłeś?
<laughs> Coś ty zrobił. Myślałem, że się zbagowało jakoś ten most.
Bo próbuję z most naprawić, żeby się pojazdem dało normalnie tutaj wjechać. Jakoś to ogarnę.
Myślałem, że tak most zbudowałeś cudownie. Cudownie, że ja go po prostu tak wykrzywiłem tutaj.
Nie no, zdjąłem go po prostu, bo chciałem go po pierwsze go wydłużyć i zmienić tłok na lepszy.
Ale widzisz to? Czemu to można podnieść podnośnikiem?
Co? To? Bo to jest luzem.
No. Luzem? To można pchać jeszcze na szynę?
No.
No, fajne. No, podoba mi się. No to...
I co teraz? Pójdą sobie? Raz, dwa.
O czwartej w nocy.
No, jest jakieś światło tutaj leży może? Tu bym jakieś fajne zdjęcie zrobił. Zabiorę. Nie, dobra, nie będę.
Nie będzie tu światła raczej. Przydałoby się mocniejsze światła tutaj do tego pojazdu. A to z farmy trzeba ukraść, bo tam jest dużo obecnie. Co robimy z tym? A, bierz pistolet.
Dawaj. A żeś rzucił?
No, wyłowiłeś? Wyłowił. Kurde, słuchawki mi z głowy spadają.
<laughs>
Dobra, no, już poprawiłem słuchaweczki. Wiesz co, przydałoby się mimo wszystko coś z nimi zrobić. Gdzie jest łóżko?
Tu.
No to warto dla pewności się przespać i ja bym załadował wiadro.
Też można. Dobra.
To jak?
Czekaj, czy ja odłożyłem? Tak.
No to chodź.
Poczekaj chwilkę. To odłożę. Może jakaś amunicja tu gdzieś jest schowana, ukryta. Ale chyba nie.
Musimy zrobić... Nie, nie ma amunicji.
Co? Idziemy na nie?
No.
To ja tylko zjem coś.
Musimy zrobić automatyczne podlewaczki. Ile to kosztuje w ogóle? A jakieś drogie nie jest.
Nie. To jest po prostu pompa, tylko... A nie, to jest podlewaczka, water cannon. A nie, a robisz pompę z jednej strony, z drugiej strony robisz te podlewaczki.
A czego pompę?
I po drodze jeszcze masz pojemnik na wodę.
Próżniowo?
Co?
Próżniowo pompę?
Tak, to jest ta...
Próżniowo pompę?
Tak, bierzesz tą pompę, bierzesz albo pojemnik na wodę, wtedy nie musisz robić też wody z tego, z wiaderek, wystarczy, że po prostu weźmiesz tą pompę i ten pojemnik, tam będzie się woda w nim zbierała. Takie te, co się kraftuje w craftbocie, taka jest taki item woda.
Ale te łuki są. Patrz, patrz, patrz. Patrz, co się stało.
Poszły?
Tak się rozgadaliśmy, że sobie poszło.
O, no to widzisz. Czasami warto.
Wszystkie do lasu. Jutro przyjdą znowu.
Dobra, to ja spróbuję zrobić jeszcze do końca ten most. Co on robi?
I nie zniszczyły tutaj przy tym przycisku, wiesz?
Co?
Nie zniszczyły przy przycisku.
No to spoko. Już wyrosło chyba wszystko, co?
No, powinno.
Nie.
Nie, wszystko nie.
Ale już część tak. Ziemniaków trochę jest. To teraz ziemniaki sadzimy tylko. Bo jedzenia wystarczy. Gdzie tu ziemniaki są?
No. Wiesz co, ja bym sobie zjadł w końcu tą boróweczkę, bo jest zapasik. Uuu, fajne nawet.
To są pomarańcze, to jest nawóz.
Pomarańcze. To borówki to takie podobne do marchewek, ale jednak lepsze, bo dają chyba tyle samo wody, co jedzenia. Spróbuj.
To ja mam u siebie tutaj.
A dobra, dobra.
No to teraz nie sprawdzę, bo nie mam tego. No nie powiem, że mam prawie pełny, ale mam dostatecznie pełny, że nie zobaczę tej różnicy.
A, okej, dobra.
Że się napełni jakby do końca, ale nie będę widział, jak dużo daje.
Cały czas 20 jest na tym kalendarzu.
Może coś się wtedy dzieje.
Nie no. Chyba nic. Po prostu taka tekstura. Dobra, to ja bym się skupił na tej całej pompie wody.
Nie chcesz doprowadzić do tego. A jakby zrobić taki wysięgnik, co by się... Bo wiesz, to roboty mogą zniszczyć, jeśli będzie tutaj gdzieś stało.
No tak, ja bym chciał zrobić taką wieżę nad wodą, nad to.
W sumie to... A rzeczywiście, to nie musi być ten.
Tylko zastanawiam się, czy przez te kraty by przeleciało.
O tym mówisz. A jakby zrobić, słuchaj, że to pod...
No, przez te kraty. Czekaj, weź podnieś windę i stań niżej.
Chodź tu po mnie, pode mnie. I patrz do góry.
Nie.
Nie?
Albo, a czekaj, a weź na solidną tutaj ścianę taką, z tego, z drewna. Nie, tak samo.
No to przez to nie działa, by było trzeba zrobić jakieś...
A jakby zrobić, patrz, co by się tu...
No, schylane to na bok.
Albo stąd jakby to się, patrz, o tutaj wsuwałoby się na tłokach takie coś. Albo po prostu by się takie coś...
No ale to wtedy by dało taki problem, że nie dałoby się bronić, bo jakbyśmy mieli tu cały czas, że z góry, to moglibyśmy to mieć podłączone, jak tu roboty są i by przychodziły i by dostawały wodę.
Jak na stacjach kolejowych nad... No tak. Ty, a działa... Może działa glitch z wchodzeniem pod mapę.
No ale to glitch to tam. Uważam, że no nie chciałbym w celu korzystać na survivalu. Albo mam fajniejszy pomysł, może ci się spodoba, może nie. Chodź tu. Nie, nie.
No da się wsunąć pod spód.
Chodź. A jakby zrobić coś takiego, że przymocować to na kontrolerze i po prostu obracać to coś, ten dach.
A jakby zrobić
Na bok obrócić.
też... A jakby zrobić coś takiego, że patrz stąd. A, bo ty chcesz jeszcze roboty niszczyć, tak? Dobra, to... A nie można... Ty chcesz, mówiąc to dach, masz na myśli, że gdzie on, w którym miejscu by on się obracał.
No, że tutaj było łożysko i to by się obracało tak na przykład na bok.
A nie lepiej zrobić taką klapę, co by się tak jakoś tutaj otwierała?
Ale klapa to problem taki, że to dużo waży.
Co dużo waży.
No ta góra.
Tyle samo, co jakby to ważyło.
No tak, ale tu chodzi o to, że masz ruch w górę, a tak masz ruch w bok, no.
Niekoniecznie w górę, może być w dół.
No jak w dół? Gdzie to zmieścisz w dół?
Normalnie, przecież to nie ma kolizji.
Jak to co?
To nie ma kolizji przecież te rośliny. Nie mają.
No rośliny nie, ale to ty musisz podać grunt, a nie rośliny, a grunt już ma kolizję.
Dobra, to trzeba by zrobić tutaj obracane. W takim razie.
Ale to tłocz nam chyba wtedy nie będzie potrzebny ani trochę.
Nie, bo z tłokiem szybciej się wchodzi, a tak jakby się obracało, to obracalibyśmy tylko wtedy, jakbyśmy chcieli podlać, bo obracanie będzie trwało znacznie, znacznie dłużej, przecież to będzie masa taka.
Nie no, jak ulepszymy kontrolery dobrze, to...
A masz te do ulepszeń? Nie, na razie, poza tym, co przeszkadza ten tłok?
Nie.
Opa. Chodź tu, zgniotło mnie.
Coś ty zrobił. Pamiętaj, że mamy 13 minut.
Gdzie jestem?
No.
A, bo ja myślałem, że dalej jestem tym ragdolem. Aha.
<laughs>
Muszę trochę zniszczyć.
Czekaj, nie, nie, nie. O. Co? Czemu to taki lagi spowodowało?
Bo płaskie o płaskie.
A. Bo opuściłem to. Dobra.
Łożysko. Masz łożysko?
Mam jedno.
To dawaj. A kontrolera nie mamy.
Mamy. A skąd ja mam 5 ziemniaków? Trzeba z piły zabrać kontrolę. Później się tam dokraftuje, jeżeli co.
Gdzie są? Gdzie są?
Gdzie jest co?
Zapomniałem, czego szukałem. <laughs> Zapomniałem, czego szukałem. Normalnie po prostu.
Wszystko mamy, no. Piston, kontroler.
Zapomniałem, czego szukałem. Jak ja mogłem, dobra.
No wszystko mamy, no.
Przełącznik.
No przecież mamy przełącznik.
Masz? Ale to jeszcze jeden by się przydał.
Po co?
No, mówię ci. Osobno tłok, osobno ten. Obracanie się. A, spawarki chciałem, już pamiętam. Masz spawarkę przy sobie, czy... A ja mam spawarkę u siebie. Jaki ja ślepy jestem, ojej, zmęczony już.
Ukradł i jeszcze nie pamięta.
Dokładnie. Uwaga.
O cholera. Chciałeś mnie zabić.
Być może.
No czemu mnie?
Podnieś jeszcze trochę, bo swoim podnośnikiem. Bo nie mogę wejść do środka tutaj chwycić.
A gdzie tu?
Gdzieś postaw jeszcze i podnieś go. Bardziej. Czemu nie mogę go tu dać tego? Albo stoję w środku, muszę na zewnątrz być. Zabierz swój podnośnik ten.
No przy...
Nie, nie mogę. To nieźle. Nie, nie mogę tego przyspawać, nie wiem czemu. O, o.
Bo masz tu... No, ten. Jak to się nazywa? Łożysko.
Czemu to pokazuje, że to jest piston? Ale można przecież łożysko spawać.
No jak to, no?
A nie, może rzeczywiście nie można łożysko spawać.
To wstaw blok. I teraz.
Nie, tak.
A, bo ja teraz tam skasowałem blok.
Nie, no dalej nie wchodzi. Te rośliny przeszkadzają pewnie.
Nie no, po prostu ja tutaj zabrałem ten jeden blok. To może temu.
A, to też. Nie, dalej nie mogę. O, już.
Weź daj
Już teraz. I drugi przełącznik tutaj trzeba dać.
Co?
Co tu się... Czemu to zawsze takie krzywe było?
<laughs> Nie.
No dobra, ale się otwiera.
A, bo te łożysko się przechyla na skutek wagi.
O to ci chodziło?
<laughs> Tak. Ale... Czemu to nie?
Nie, no działa.
Weźmy, zamontujmy łożysko tu na górze. Bo wtedy będzie mniejsza dźwignia, to nie będzie tak przechylać.
Ale to chyba w kolejnym filmie już.
A no tak, tylko że nie ma jeszcze tego elementu. No to co? No to do widzenia wszystkim. No i do następnego.
Do widzenia.
Cześć.